Hej kochani, witam Was na kanale Scrapkate. Z tej strony Kasia. Będę Wam pokazywała dzisiaj karteczkę. To będzie taka kartka walentynkowa, ale niekoniecznie dla, wiecie, drugiej połowy, tylko ona może być taka, wiecie, dla kogoś, nawet dla singla, dla przyjaciółki, dla kogoś takiego, gdzie w tym dniu chcielibyśmy coś mu tam przekazać, czy tam, wiecie, o nim pamiętać. Przygotowałam sobie przepiękne słówki od Artemisji. Przygotowałam sobie napis Kochaj całym sercem i przygotowałam sobie też tutaj wykrojnik z serduszkiem, który będę chciała dać tutaj na przykład na tą sówkę albo na tą, zależy, którą użyjemy. Przygotowałam sobie folder do embossingu serduszkowy, taki, żeby zrobić fajny podkład. No i będziemy działać. Karteczka będzie oczywiście bardzo prosta, tak jak zwykle. Wiecie, że ja robię takie proste rzeczy, więc będzie bardzo prosta. I teraz tylko się zastanawiam, zrobimy na białym, z białego papieru to wyembosujemy. I myślę, że zrobimy na bazie chyba kraftowej, bo to będzie ładnie wyglądało z tymi takimi lekkimi brązami. Także ja wyembosuję sobie tutaj tą kartkę. Przygotuję sobie też bazę, bo docinam po prostu do bazy, bo chciałabym, żeby to była taka naprawdę szybciutka karteczka. Wytnę sobie. Też tylko zastanawiam, słuchajcie, czy wycinać <clears throat> właśnie jedną sówkę, czy może nie wziąć takich, wiecie, trzech i takie trzy by stały, dwie z tyłu i jedna tu z przodu, bo tak fajnie by to chyba wyglądało. Tylko nie wiem, czy one mi się właśnie zmieszczą na takim wąskim folderze, bo ten folder jest właśnie taki, wiecie, <clears throat> pionowy, no bo tak są serduszka poukładane, więc on nie może być inny, tylko w pionie. I teraz się zastanawiam, czy starczy mi na... Chyba nie, musi być jedna chyba tylko sówka. Więc teraz się zastanawiam, którą to sówkę wziąć. <laughs> Ta jest też taka słodka. Ta też jest śliczna, taka jakaś... Nie wiem, na którą się zdecydować. Ta też jest fajoska. Ale chyba wezmę tą. Także wytnę sobie to, wyembosuję i przygotuję sobie bazę. Bardzo prosta kartka, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba, także zapraszam. Przygotowałam sobie już pewne rzeczy. <clears throat> Teraz tak, ja mam tutaj te serduszka takie, nie wiem, czy ja pogubiłam, czy one są takie, tylko nie ma takich pośrednich. Tutaj te dwa są, to będzie za duże. Wycięłam jednak tą, a nie tą pomarańczową, bo to jest za mały brzuszek troszeczkę. A ja chciałam właśnie serduszko na tym brzuszku, żeby było. I teraz tak, ja zrobię tylko tak, że przykleję to w ten sposób. Kochaj całym sercem, mam tutaj napis. To będzie na kraftowym tym, a baza będzie biała, wiecie, bo stwierdziłam, że tak będzie to lepiej wyglądało.
No i teraz wezmę tylko tutaj, przykleję to na tą właśnie bazę, chociaż ten mi się bardziej chyba podoba w ogóle. Jakby to w tą stronę mi to bardziej się podoba niż tą stronę, <laughs> wiecie? Chyba to przykleję w tą stronę. Jakoś tak, nie wiem, wyraźniejszy jest, taki ładniejszy efekt. Można użyć obydwu, dlaczego by nie? Dlatego ja sobie użyję tej drugiej, bo jakoś tak mi się bardziej mi się to widzi po prostu. Także tutaj sobie dam z taką ramką kraftową. Ok. Dobra, teraz weźmiemy ramkę, zostawimy z tej strony. Ta ramka była dość duża. O, taka będzie ok. No, troszeczkę za dużo mi się zrobiła i troszkę krzywo mi się zrobiła, widzę. O, tak. I tutaj też tak. Oj, to troszkę za cienko chyba jest. Dobra. Teraz muszę to wyrównać wszędzie. Dobra, będzie ok. Dobra, jeszcze tu troszeczkę zmniejszę tą rameczkę. Ok. To już mamy wyrównane. Jeżeli chodzi o tą główną bazę, w tą stronę nam się zmieści. Ile tutaj jest? Tu mamy 21, więc tutaj musielibyśmy mniej niż 10,5. No, spokojnie nam się zmieści, więc przykleimy to sobie tutaj. Ja robię to wszystko na płasko, już nie robię takich dużych odstępów. To będzie w ogóle wszystko na płasko poza serduszkiem. Nawet ta słówka też będzie na płasko przyklejona. To jest taka typowa kartka do koperty, która się ładnie nam zmieści. Ups. O. I przyklejam sobie tutaj z lekką rameczką białą. Dobra, teraz sobie przytnę od góry. Przytnę sobie od góry z ramką.
Troszkę za duża. Ciut mniejszą. Ok. Teraz weźmiemy bigowanie. Zbigujemy tu. Troszkę z lewej strony za duży jestem, ale może być już trudno. Tutaj troszkę mniejszy mogłam ten big zrobić. W sumie to jeszcze mogę zrobić. Troszeczkę mniejszy. Muszę to wyrównać. Ok. Już mam brudną tą chyba właśnie, teraz się zorientowałam. Dobra, przycinam tutaj z prawej strony. Dobra, to już mamy to. To zostawiamy. I teraz tu będzie nasza sówka. W sumie moglibyśmy ją dać też troszeczkę. Dobra. Tą też troszeczkę przykleimy tak wyżej. Tu mam takie malutkie kosteczki, przykleję na nóżki. Teraz tutaj przykleimy. Fajne są takie rąby, bo one się ładnie chowają. Też nie chcę dużo tego zużyć tutaj, bo mi <laughs> szkoda tych rąbów. Ale właśnie tutaj na uszy i na to ucho. Nie na ucho, tylko na, no tak. I tu. I tutaj ten brzeg sobie oderwę. I damy tutaj na środku. I tu mamy jeszcze taki kawałek, damy tu. Dobra, no i teraz wszystkie błonki ściągamy. I tak jak mówię, to serduszko fajne, bo jakby były podwójne nawet, takie wiecie, mocno wystające. Ale ja akurat nie mam już tego podwójnego, nie mam takiego podwójnego wykrojnika, czy tam dziurkacza, bo może było też dziurkaczem jakimś takim serduszkowym, mniejszym i większym. No bo wiecie, no narysować, oczywiście, że tak, no bo to, tylko że nawet nie wiem, czy nie narysowane nie byłoby jeszcze fajniejsze, bo byłoby takie lekko może nierówne. Niekoniecznie musi być równiutkie to serce. Dajemy na środek. Czy taki napis, czy taki może być. Więc nakładamy, kurczę bele, nakładamy klej i przyklejamy.
Na środek. No i teraz tutaj to serduszko, ono ma jakby taki embossing w środku, takie jest wyembosowane. Więc ten wyembosowany element <clears throat> będę chciała pokolorować na czerwono, żeby to było takie mocno widoczne. Staram się zrobić to równo. I kolorujemy. Ok. I z taką białą rameczką można zostawić na środku. No i tutaj znowu przyczepię, oderwę tutaj troszkę tego boczku. Z boku jest taki kawałek. Przyklejamy, ściągamy błonkę i naklejamy na środeczek. O, no i zobaczcie. Delikatna, drobniutka karteczka, lekko, fajnie wykończona tym embossingiem, więc nie jest taka prosta. A zobaczcie, 5 minut roboty. Już mam nadzieję, że Wam się podobało. Serdecznie zapraszam na pozostałe inspiracje. A ja się z Wami żegnam. Buziaki i do zobaczenia.
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć w klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!